Witamy, witamy w kolejnym odcinku.
Mam wrażenie, inaczej, mam nadzieję, że święta Wam minęły spokojnie, odpoczęliście i czekaliście na kolejne spotkanie z nami.
I brzuszki napełniliście pysznym żurkiem, kiełbaską i jajeczkiem.
Nasze były pełne, nie?
Tak. Byliśmy w pięknym miejscu.
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj przychodzimy z kolejnym tematem <clears throat> zdrowej kuchni, bo taki temat Paweł też lubi. Będziemy mówić o kuchni bez glutenu. Żeby było jasne, wcale nie chodzi, albo nie jesteśmy zwolennikami jakichś skrajnych diet, bo wiecie, że o tym cały czas mówimy.
Ekstremalnych.
Wcale nie chodzi o to, żeby wam wmówić, że gluten jest zły, bo o tym też wspominaliśmy przed chwilą. Jeszcze nie tak dawno, albo może dawno dla naszego pokolenia, ale generalnie pamiętamy te czasy, kiedy ten gluten <clears throat> nie miał takich skutków na nasze zdrowie jak teraz, bo wszystko zmieniło się, jeżeli chodzi o etap produkcji pożywienia, a w zasadzie już siania czy hodowania ziarna, tak? Dobrze powiedziałam? Nie hodowania, tylko...
Siania, wysiewu. Jakiego typu ziarna? No, po prostu dzisiejsze czasy i pogoń za zyskiem spowodowały to, że jak kiedyś uzyskiwano kilka ton z hektara, tak dzisiaj można uzyskać o 2-3 razy więcej takiego zboża.
A żeby to zrobić, trzeba było modyfikować genetycznie same ziarna. Więc dzisiaj będziemy opowiadać o tym, czy gluten naprawdę szkodzi i czy naprawdę trzeba się go wystrzegać, czy to jest jakaś nagonka, czy to jest jakaś moda, bo my lubimy ulegać modom, a my będziemy Was namawiać do tego, żebyście po prostu byli świadomi, umieli łączyć kropki i zdecydowali, co dla Was najlepsze i co Wasze zdrowie, co Wasze organizmy lubią, a czego nie. Bo tak naprawdę każdy z nas powinien dobierać produkty, którymi się żywi, do siebie.
Tak, i słuchać swojego ciała, jak tak zawsze powtarzamy, więc
No, więc lecimy.
obserwujmy reakcje na dane pożywienia i wtedy będziemy wiedzieli, co dla nas służy, a co nie.
Tak, na pewno na tapetę, jeżeli mówimy o glutenie i na pewno jeżeli mówimy o tym takim złym glutenie, to idzie pszenica jako numer 1.
Białe pieczywo, słuchajcie.
Czyli wszystko, co jest zrobione z białej, najbardziej popularnej mąki. Wszystkie pączóweczki, drożdżóweczki, makarony sklepowe, bądź nawet te robione w domu, tylko robione właśnie z tej mąki.
No chociaż żyto i jęczmień również mają w sobie gluten.
No właśnie, tutaj te zboża również są tymi zbożami, które zostały zmodyfikowane dość potężnie w naszych czasach, więc pamiętajcie, że jak jest na chlebku napisane, że jest żytni, wcale nie znaczy, że on jest zdrowszy, albo że dla ciebie będzie zdrowszy.
Słuchajcie, bo jeżeli chodzi o gluten, Powoduje on bardzo wiele chorób autoimmunologicznych, więc jeżeli czujemy, że jedząc pieczywko, jedząc makarony, czujemy się źle, chorujemy coraz częściej, to
Znaczy mamy wzdęcia, mamy zaparcia i jakby jest odczuwalne to, że to nie jest tak, jak być powinno, to zwróćcie na to uwagę, bo ignorowanie objawów przez lata powoduje oczywiście tworzenie się takich już potężnych chorób, do których, znaczy inaczej, od których można się wywinąć zawczasu. Na pewno jedną z najbardziej wymienianych tutaj chorób związanych z glutenem jest celiakia, czyli choroba i u tych osób jedzenie w ogóle produktów z glutenem jest zakazane, czyli absolutnie jest, nie, znaczy nie ma tutaj żadnej drogi kompromisu i osoby, które po prostu mają taką chorobę zdiagnozowaną, no to one muszą wyeliminować całkowicie ze swojego pożywienia gluten. Czy to jest trudne? No,
Tak i nie.
dla tych osób, które narzekają i marudzą, może i tak, ale tak na dobrą sprawę jest masa zdrowych, żywych produktów, które tego glutenu nie zawierają, czyli da się żyć.
Da się żyć. Tylko teraz musimy też popatrzeć na to, że produkty gluten free mogą zawierać w sobie trochę więcej tłuszczu, cukru, no i oczywiście mniej błonnika, więc musimy to jakoś, błonnik musimy czymś zastąpić, a produkty gluten free najlepiej tak jak my to robimy, wypiekać samemu.
Cukru, bo są. No właśnie, i teraz znowu, żebyście właśnie nie popadli w pewnego rodzaju modę, bo tak jak są naklejki na produktach, które mówią o ekologicznych uprawach marchewki, gdzie niekoniecznie ona musi być mocno ekologiczna, tak samo te opisy gluten free również mogą zwieść trochę na manowce, czyli to, co powiedział Paweł. Te produkty często są wzbogacane innymi szkodliwymi substancjami, czyli trochę tak z deszczu pod rynnę. A jeśli robisz produkty sam, czyli zobaczcie, że już któryś odcinek z kolei namawiamy do tego, żebyście produkowali swoje pożywienie samodzielnie, wiecie, co wkładacie do garnka, do miski, wiecie, z czego produkujecie i tutaj nie ma...
Macie kontrolę nad tym, co jecie.
Dokładnie. Czyli gluten free jest alternatywą dla osób z celiakią bądź innymi tutaj objawami i w zasadzie polecamy, ale patrzcie uważnie, czy tak naprawdę nie jesteście oszukiwani przez producentów i patrzcie przede wszystkim też na reakcję z ciała, bo jeśli nawet gluten free jest napisane, a ty masz właśnie wymienione objawy, czyli wzdęcia, bądź zaparcia, bądź w ogóle generalnie słabe samopoczucie, no to to są produkty, które mimo wszystko powinnaś wziąć pod kontrolę.
Tak, spróbować wyeliminować.
Tak.
Niekiedy mówi się, że owies może zastąpić właśnie produkty pszenne, zbożowe, ale to nie jest tak do końca, bo słuchajcie, czysty może certyfikowany owies, może i tak, ale musicie wziąć pod uwagę to, że on jest w głównej mierze też zanieczyszczony tymi innymi zbożami, więc nie jest on tak naprawdę czysty i mimo to, że wyeliminujemy pszenicę, inne zboża, zastąpimy to owsem, możemy również mieć jakieś części
Kiedyś słyszałam taką wypowiedź, właśnie nie wiem, jak ona jest prawdziwa, ale rzucę hasło, może ktoś znajdzie w tym kawałek informacji dla siebie, że to nie chodzi o sam owies, tylko chodzi o te silosy, w których są przechowywane, o to, że one są właśnie wspólnie wykorzystywane dla wielu różnych innych zbóż i żeby ta mąka z owsa była faktycznie tą zdrową mąką, to ona powinna być produkowana w takim zamkniętym, nie chcę powiedzieć hermetycznym środowisku, a kiedy jest wrzucona jakby po innym ziarnie, takim jak pszenica czy żyto, no to wiadomym jest, że zawiera jakieś cząstki, czyli o tym zanieczyszczeniu, o którym Paweł mówi, to nawet chodzi o wcześniej jakby mieloną też inny rodzaj mąki.
glutenu. Zanieczyszczenie, tak, tak.
Natomiast my znamy mąki, które mogą stanowić zamienniki, te pradawne mąki, które są wykorzystywane również przez naszych znajomych do różnego rodzaju wypieku, nie?
Orkisz, płaskurka. One też zawierają gluten, ale ten gluten jest w takiej trochę pierwotnej postaci.
Właśnie. To jest inny gluten, czyli znowu, słuchajcie, nie chodzi o to, żeby eliminować gluten do zera, tylko żeby nie był to ten gluten, który jest tym przetworzonym, tym skażonym, tym genetycznie modyfikowanym. Ja osobiście czasami w kuchni wydaje mi się, że proponuję Pawłowi tutaj też zamiennie stosować na przykład mąkę kukurydzianą. Ja wiem, kukurydza też jest modyfikowana genetycznie, natomiast ona sama w sobie tego glutenu takiego nie zawiera.
No nie, ale jeżeli chcecie robić samemu pieczywo bezglutenowe, jest wiele poradników, jest wiele blogerów, jest wielu ludzi na social media, którzy właśnie dzielą się różnymi rodzaju kursami i mają alternatywy do tego, żeby samemu sobie można było robić właśnie pieczywo, tak jak my to próbujemy sobie robić.
Mają alternatywę. Ja pamiętam, że wiele lat temu, jak kupowałam Thermomixa, czyli tą maszynę taką wielozadaniową w kuchni, to też jednym z zadaniem, które chciałam, żeby robiło, to żebym miała swoją mąkę z ziarna, które kupię i żeby to właśnie było takie zdrowe ziarno, bo tak na dobrą sprawę można mąkę gryczaną robić z kaszy gryczanej i wiele innych pomysłów tutaj na takie mąki mam, więc żeby Was tak też nie rozpieszczać, dając Wam wszystkie informacje, to naprawdę warto jest poszukać, tak jak Paweł powiedział, rozwiązań, które są na wyciągnięcie ręki, a mogą być po prostu zdrowszym zamiennikiem glutenu. Co tam jeszcze?
Może porozmawiamy o mitach.
No, co tam masz, jeżeli chodzi o mity?
Mam na przykład takie coś, że myślimy, że dieta bezglutenowa może być zdrowsza niż właśnie ta glutenowa.
Okej.
No nie do końca to jest prawda, bo jeżeli nie masz wrażliwości na gluten, to i eliminujesz to ze swojej diety, wtedy pozbywasz się właśnie błonnika, tak i bogatszych minerałów czy tam składników, które się zawierają w normalnych pszenicach.
Czyli tych bogatszych. Czyli zwróćcie uwagę, że żadna skrajność tutaj nie jest dobra. Żadne rzucone zdanie od początku do końca, jeśli nie będzie uzupełnione o coś więcej, nie będzie prawdziwe. Bo jeżeli nie masz potrzeby eliminowania tego glutenu na 100%, a będziesz to robił, nie wiem, dla mody, to pozbawisz się, tak jak Paweł powiedział, dodatkowych składników mikro, makro, które są Ci potrzebne. Jeśli nie masz dodatkowo diety, że ten błonnik powinieneś uzupełniać i tego nie będziesz robił jedząc inne potrawy, to również tak naprawdę ten Twój niby dobry nawyk może spowodować w konsekwencji lawinę innych rzeczy, które również odbiją się czkawką. Czyli rozumiemy, co się dzieje, dopytujemy, szukamy informacji i nie przyjmujemy takich skrajnych, krótkich jakby tez jako te właściwe dla nas.
Balans, balans, jeszcze raz balans. Następnym takim mitem jest, że bez glutenu szybciej schudniesz. No właśnie, jak wcześniej wspominaliśmy, wiele zamienników mąki pszennej czy jakiejś innej są w postaci cukrów i tłuszczy, więc to nie chodzi o to, że ty spożywasz gluten, a ile kalorii wrzucasz do swojego garnuszka, więc to się liczy.
Może być. Czyli znowu, to tak samo jak z produktami nabiałowymi, które mają na przykład zero laktozy czy zero tłuszczu i nam się wydaje, że one są zdrowsze, a one absolutnie nie muszą zdrowsze być. Czyli już tutaj też sugerujemy, że czytamy etykiety i zastanawiamy się, co jest zastępowane czym. I jeżeli ten produkt jest wyprodukowany i leży na półce w markecie, to najprawdopodobniej odjęcie jednego produktu czy jednej substancji będzie zastąpione czymś innym.
Czymś
Dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy już tak przyzwyczajeni, że produkty muszą dobrze smakować, że nie sprzeda się,
dobrze wyglądać, być świeże długo.
właśnie, nie sprzeda się produkt, który będzie, wiecie, zbyt mało słodki, za bardzo gorzki i tak dalej.
No, wspominaliśmy o tym właśnie owsie, więc tak, mówi się, że jest dla celiakowców totalnie zakazany, ale no właśnie nie, jeżeli jest czysty, jest certyfikowany, więc może być, tak, może być przydatne i bardzo wskazane.
Kolejny mit. Wszystko zależy od źródła pochodzenia. No, kolejnym mitem jest to, że na przykład orkisz nie zawiera glutenu i pewnie można by było wymieniać też inne tutaj ziarna, bo tak jak powiedzieliśmy już też wcześniej, to nie chodzi o gluten sam w sobie, tylko o jakość tego glutenu, a orkisz jest tym zbożem, który również zawiera gluten, ale zawiera tą lepszą jakby wersję, lepszą odmianę. Jeśli oczywiście wykrzyknik albo gwiazdka jest ten czysty i certyfikowany.
No, ale ostatnim z takich mitów jest wspólna kuchnia, zero szans na bezpieczeństwo. Więc jeżeli chcemy uniknąć glutenu, to niestety musimy sobie trochę podzielić te gotowanie i robić osobno jedzonko dla siebie i dla pozostałej części rodziny, dla tych, którzy gluten tolerują i mogą spożywać produkty pełnoziarniste, pełnozbożowe.
Mhm. No właśnie. A teraz kilka prostych wskazówek i zaczniemy od tego, żeby faktycznie osoby, które nie mają diagnozy, nie robiły z tego tematu bezglutenowego pożywienia wielkiej afery. Pamiętaj, że punktem wyjścia musi być diagnoza, jeżeli chcesz tak pójść w skrajne, skrajne zasady gotowania czy przygotowywania posiłków. No i to warto wiedzieć, czyli nie wymyślaj, jak nie wiesz, to się po prostu zdiagnozuj i się dowiedz.
Był taki moment w moim życiu, że również myślałem, że coś jest nie tak z tym glutenem, bo miałem różnego rodzaju dolegliwości żołądkowe, więc zbadałem się po prostu na tolerancję na gluten, ale okazało się, że mogę jeść normalnie produkty zbożowe, więc dzięki Bogu mogę piec swój własny chlebek z mąki pszenno-żytniej.
<laughs> Chleb. Okej. Kolejną zasadą, wskazówką, którą proponujemy, to jest 3 razy P, czyli to tak naprawdę są chyba z angielskiego trochę zaprzęgnięte, ale chodzi o słowa takie jak pszenica, jęczmień
Pszenżyto.
i pszenżyto. Czyli tak naprawdę to jest jakby ten kierunek czytania etykiet, sprawdzania informacji i wiedzy na ten temat, co się jak nazywa i co czym jest, żebyście mogli właśnie unikać.
Chodzi o czytanie, sprawdzenie informacji. Często tak bywa, jeżeli dotykają nas różnego rodzaju problemy, to stajemy się specjalistami w tej dziedzinie i wiemy dużo, dużo więcej od nawet lekarzy, więc jeżeli macie problemy zdrowotne związane właśnie z odżywianiem, to niestety, ale dobrze jest się w tym kierunku trochę dokształcić i być świadomym tego, co się kupuje, co się wrzuca do swojego brzuszka, żeby żyć w lepszym komforcie i dłużej nie chorować.
A tak a propos, to znam cudowną, właściwie dwie cudowne kobiety współpracujące razem w zakresie dietetyki, psychodietetyki i jeśli będą osoby, które są zainteresowane taką dogłębną wiedzą w tym zakresie, bo my akurat dajemy Wam wskazówki z poziomu osób, które de facto można by było nazwać amatorami, ale praktykującymi zdrowe nawyki, to dajcie znać w komentarzu. Przypomnę, że subskrybowanie tego kanału Iskra Życia TV też jest pomocne dla rozwoju tego kanału i polecamy kliknąć dzwoneczek i dać jakiekolwiek oznaki tutaj bycia z nami i kontaktu z nami. A my lecimy dalej. Jakie jeszcze wskazówki mamy dla naszych słuchaczy?
No jeżeli musimy wyrzucić ze swojej diety takie właśnie produkty glutenowe, możemy je zastąpić produktami warzywno-owocowymi. Jeść więcej strączków, które nie zawierają glutenu, mięso dobrej jakości, ryby. Ryż, słuchajcie, no też może nie jest do końca super taki aż zdrowy, ale jest to jakiś zamiennik i można robić właśnie wypieki z mąki ryżowej i łączyć się jeszcze z innymi.
I można ryż zmielić na mąkę ryżową.
Dokładnie. Czyli gryka, kajona, proso, takie typu zboża bardzo są przydatne i to są bardzo super zamienniki, takie fajne, żeby to sobie
A jak ktoś podobnie jak ja jest taki makaronowy i kluskowy, no to makaron ryżowy na pewno jest super alternatywą i zamiennikiem, który ja często stosuję.
i lubisz.
I lubię.
Tak, dokładnie.
No i słuchajcie, no i co? No i tak na dobrą sprawę.
Tak jak już mówiliśmy, mieszajmy mąki właśnie. Mieszajmy mąki różnego rodzaju, wtedy możemy sobie łączyć, tak jak tutaj mamy na przykład 60% mąki ryżowej, 30% mąki gryczanej, plus 10% łusek psyllium. Daje nam fajne połączenie, z którego można robić super wypieki.
No właśnie, czyli tych alternatyw tak naprawdę na produkty bezglutenowe jest dużo, ale jak już było powiedziane, to tylko jest zalecane osobom, które naprawdę potrzebują takiej totalnej eliminacji. A dla innych osób zalecamy po prostu równowagę i utrzymanie tak zwanego balansu. Bo wiecie, te drożdżóweczki, pączuszki czy inne produkty z mąki pszennej, one są niezdrowe nie tylko z powodu mówienia o nich, że zawierają gluten, ale one zawierają również cukry i wiele, wiele innego świństwa i paskudztwa, bo przypomnę, że one są produkowane z mieszanek, które naprawdę nie przypominają tego, z czego kiedyś nasze babcie robiły wypieki, więc nie porównujcie tego tak jeden do jednego no, w tej naszej głowie, że kiedyś tam bułeczki, drożdżóweczki nie były takie złe. Teraz jest to zupełnie inny produkt, teraz to jest zupełnie inny temat i zupełnie inny problem.
Tak samo ja mogę powiedzieć, jeżeli to dotyczy się jakości warzyw i owoców, które dzisiaj nie mają tyle w sobie składników mineralnych, co miały kiedyś, bo poprzez ten proces industrializacji nasze gleby stały się coraz bardziej jałowe i jedyne, co jest nim dostarczane, to właśnie sztuczne nawozy, które nie są tak bogate jak na przykład obornik, który kiedyś był wyrzucany i dawał bardzo dużo korzyści dla naszej gleby.
Mamy inny świat, inne zasady.
Mamy inny świat, tak.
Musimy się nauczyć do nich dostosować i musimy wybrać z niego to, co dla nas jest najlepsze, więc zapomnijcie o, tak jak mówię, prostych, znaczy nie prostych, tylko takich jednoznacznych radach, które będą jednym drogowskazem, tylko musimy nauczyć się szukać tej wiedzy, być elastycznym, łączyć kropki, ale przede wszystkim też pamiętajcie, ja to będę powtarzać non-stop, nauczmy się słuchać naszego ciała, bo tak jak jest w przypadku nabiału i produktów związanych tutaj z
Być elastycznym. Glutenem?
nie z glutenem, tylko w nabiale, co jest?
Laktoza.
Laktoza, ale zapomniałam. Tak samo jest z glutenem.
Słuchajcie, jesteśmy po naprawdę intensywnych dniach, więc nasze głowy jeszcze nie pracują na 100%.
Tak. Stąd też może takie lekkie spowolnienie. Natomiast we wszystkim, dosłownie we wszystkim pamiętajcie o tym, żeby mieć swój balans. I jeżeli Was interesuje w ogóle temat tego zdrowego podejścia, to powinniście to wszystko, co my mówimy, bądź masę innych informacji, które są w sieci, samemu sprawdzać, samemu dobierać do siebie i kontrolować.
Samemu sprawdzić. A jeżeli chcecie sprawdzić i zobaczyć, jak wasze ciało funkcjonuje, to zróbcie sobie takie wyzwanie przez na przykład 72 godziny. Wyeliminujcie ze swojej diety gluten i zobaczycie, co się dzieje.
Pamiętacie, w ostatnim chyba odcinku prosiliśmy, a właściwie proponowaliśmy Wam detoks od cukru, też na co najmniej kilka dni, żeby sprawdzić, jak ciało reaguje i czy się go domaga. I tak samo możecie sobie robić takie detoksy na, nie wiem, 3-4 dni bez glutenu i sprawdzić, jak się ciało będzie zachowywać. Jeżeli będziesz się czuł dobrze, będziesz się czuł odciążony, nie będą się pojawiały wzdęcia, to jednak będzie to sygnał do tego, że jest to jakaś tam wskazana droga dla ciebie. Natomiast znowu pamiętaj o tym, żeby nie popadać w skrajności i żeby nie myśleć o tym, że musisz absolutnie wyeliminować wszystko, co się nazywa glutenem, bo to też nie o to chodzi.
No, myślę, że to chyba na tyle.
No i generalnie pamiętajcie, że w poniedziałki i w czwartki widujemy się z Wami. Pamiętajcie o tym, że kanał Iskra Życia TV <laughs> Potrzebuję Was, potrzebuję Waszej aktywności i nawet jeśli dzisiaj byliśmy nieco spokojniejsi niż zwykle, bo naprawdę musimy odpocząć od wielu, wielu zadań, to życzymy Wam wszystkiego dobrego i zapraszamy na kolejne spotkania z nami.
TV.